Cześć. E, Jak wiecie, może nasze kanały przechodzą teraz rewolucję, zmiany na śmieszniejsze. I to jest ważne, że miesiąc potrwa przerwa. I dobra, teraz przechodzimy do oglądania filmu. I będzie dwadzieścia cztery godziny, wszystko po staremu, żeby jeszcze tak upamiętnić. Jest stary ten tryb mojego kanału też. Nie wiem, czy coś będzie tutaj takiego w tym filmie. Telewizor będzie wyglądał tak. Tak będzie wyglądała szafa, jeszcze tam dam sobie takie swoje jakieś rzeczy. Znaczy wymienię dużo tutaj rzeczy. Na przykład komody jakieś tam ma. Oczywiście to potem przywrócę. Syberian! O, już zauważyli. Syberian, dlaczego u nas wszystko takie stare? Bo mam challenge. No w challenge chodzi o to, żeby się namęczyć, ale ja się dopiero namęczę. Ja się zawstydzę przy e, pani korepetytorce, która do siebie teraz przyjdzie. Napisałem ciebie na korepetycje takie. Niezbyt ci dobrze idzie w lekcjach. No dzień dobry. Już jestem. To gdzie mam iść? Do mojego pokoju. Dobra. No dzień dobry. Jakie tutaj takie stare jest wszystko u was. A to moja mama wybierała meble. Okej, dobrze, już skończyliśmy nasze, naszą lekcję i... Dobra, zapłacimy. Znaczy twoja mama zapłaci. Dziękuję za pieniądze. I w ogóle bardzo ładnie macie w domu takie wszystko stare. Syberian mówi, że to pani dobierała meble. A Syberian, no. Ups. Dobra, jeszcze wam coś jedno widzowie powiem. Nie, mama mnie goni. Yy, obiecujemy, że teraz na filmach muzyka będzie głośniej. Obiecujemy już to bardzo. No. I mi kończę. Jeśli, jeśli się podoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, pa pa. Wracaj tu.